Jezu mój, choć jeden raz, choć jeden raz chciałbym przeżyć spotkanie z Tobą. Chciałbym tak przeżyć słuchanie Twego słowa, aby każde z Twoich słów zostało zapisane w moim sercu, abym czytając Ewangelię, patrząc na Twoje życie, by moje serce biło miłością. Choć jeden raz, Panie, słuchać Twoich słów, spojrzeć w Twoje oczy, gdy wypowiadasz te słowa, ujrzeć Twoje dłonie, które czynią tak wiele cudów, poczuć bicie Twego serca we mnie. Jezu mój, choć jeden raz, wybacz mą śmiałość, Panie, ale jeden raz, ten wyjątkowy, niech będzie pomnożony przez miliony razy, bym od dzisiaj już nigdy więcej nie spotykał się z Tobą byle jak, bez miłości, lecz wręcz przeciwnie, bym tak tęsknił za spotkaniem z Tobą, aż do bólu serca, gdzie na samą myśl o tym, że mam się z Tobą spotkać, moje oczy będą zaszklone od łez. Panie Jezu, choć raz pozwól mi przeżyć Eucharystię całym sobą.
Całym sercem, duszą i ciałem, umysłem, wolą, by nikt i nic nie rozproszyło mnie, by to było spotkanie z wszystkimi w niebie, ale i bym myślał i przyniósł w moim sercu wszystkich braci i siostry, całą ludzkość, bym przynosił na każdą Eucharystię całą ludzkość.